Siemanko, kolejna zasiadka przede mną. Jestem na Gliniance, powróciłem właśnie na Gliniankę sobie i będę tutaj jakieś dwie nocki sobie łowił. Jest początek września, całe lato mnie tu nie było. Ostatnia moja zasiadka to była właśnie wiosna i teraz początkiem września próbuję tutaj swoich sił. Co dobrego, fajnego, po prostu półtora godziny po przyjeździe złowiłem już pierwszą rybę, karp koło 8-9 kg. Postawiłem na różowego citrona w zatokę pod trzciny na muliste dno, na sztywnym przyponie. No i szybkie branie było, niemal natychmiastowe. Także jestem już bardzo zadowolony. Jak na chwilę obecną już coś się dzieje. Także ryba zaliczona, jest fajny wieczór. Tak na zmianę, trochę słońca, trochę chmur. Jest przed dużą zmianą pogody, bo za 2 dni ma być właśnie spadek ciśnienia, mają przyjść deszcze i wichury, więc mam nadzieję, że właśnie to jest dobry okres przed spadkiem ciśnienia, żeby te ryby po prostu intensywniej żerowały, zanim się ta pogoda po prostu zmieni. Miałem być później, ale właśnie z tego względu, patrząc na pogodę, obserwując ją, przyjechałem 2 dni wcześniej i spróbuję to wykorzystać do maksimum, jak się tylko po prostu da. A co zasiadka przyniesie, jakie będą efekty, to się okaże, ale już i tak jest dobrze. Jest pierwsza ryba, citronek. Tuż po 16. Różowy citron. Pop-up 15 daje radę. Jest karp na dobry początek. Dno muliste, pod trzcinami, zatoka na lewo. No i tam ładna ryba wzięła. Znaczy mam nadzieję, że będzie ładna, bo jeszcze go nie widzę.
Trzeba przyznać, że ryby są silne. Jest! No, całkiem niezły jak na tą wodę. Naprawdę niezła ryba. Zobaczcie, jest pierwszy wybiegany karp. Taka dyszka, nawet ponad dyszka. Piękna ryba. Bardzo smukły, długi. Piękna ryba. Jest chyba koło godziny 17, jeszcze słońce jest naprawdę wysoko. Nie wiem ile było, około godziny od wywiezienia zestawu już jest pierwsza ryba. Także można być szczęśliwym. Jest naprawdę pięknie. Płytka zatoka, citron różowy. Pierwszy raz miałem kulkę na włosie citrona różowego. Tak się zdarzyło, że dopiero z produkcji zeszły i zabrałem ze sobą. Sztywny przypon z przegubem, potem wam pewnie pokażę. Pojedyncza różowa kulka citron, 15 pop-up. No i mamy tego karpia, także jestem szczęśliwy.
Szybka zmiana miejsca. Postanowiłem się przenieść, bo stwierdziłem, że jednak płytka zatoka na wrzesień to nie jest dobre rozwiązanie. I rzeczywiście tak jest. Widać, że ryba bardziej chodzi w tej części zbiornika na głębszej wodzie, dlatego rezygnuję z zatoki, mimo tego, że złowiłem tam jedną rybę, i przenoszę się w inne miejsce, żebym miał po prostu dojście do głębszej wody i większe pole manewru. No i cóż, i zobaczymy, co będzie się tutaj działo. Zobaczcie, jaki wspaniały karp. Naprawdę piękny lustrzeń. Jak na tą gliniankę, to ryba jest naprawdę duża. Piękna, wspaniała rybka. Naprawdę. O. Biały dzień, cicho siedziałem spod dosłownie nóg, blisko trzcin, było zanęcone delikatnie, dosłownie wziął z 3-4 metry od brzegu. Na citronka, bałwanka, zbalansowanego idealnie, dwie piętnastki na górę różowy, różowa piętnastka pop-up citron, a niżej zielonkawy, tonący, piętnastka także citron. I co? No i piękna ryba, naprawdę piękna. Uff. Idziemy go puszczać i polujemy dalej. Pięknie, jak pomału, majestatycznie sobie odpłynął. Coś rewelacyjnego. Pięknie, widać, że duża ryba, stara, tak powoli sobie odpłynął. I tyle. I powiem wam coś jeszcze. Komary gryzą niemiłosiernie. Jakiś wyląg jest, no coś strasznego, okropnego. Jest kolejny karpik. Zapadła ledwo noc i już jest kolejna ryba. Także jest naprawdę dobrze, bo jest kolejny karp. Ciemno, pada, mokro, ale ryba jest. Odjazd był piękny. Ryba taka w granicach 8 kg może, ale waleczny, piękny. Super. Buziaki. Puszczamy.
Witam Was, poranna kawka. Całą noc strasznie lało. No, potężna ulewa. I jak się domyślacie, no złowiłem dwa karpie. Zmokłem jak szczur. Mój softshell <laughs> został w domu jeszcze. Także zmokłem przez te karpie. No ale szczęśliwy, bo to już trzecia ryba nad glinianką. Także jest naprawdę dobrze. Nie wiem jak wiecie, ale kawka nad wodą smakuje najlepiej. No i co powiem dalej? Dwa karpie złowiłem praktycznie tutaj spod trzciny, spod nóg, 2-3 metry od brzegu. A taki pas, no spod tego, spod siebie praktycznie rzucam. PV-eczka. Zrobiłem citrona bałwanka z dwóch piętnastek, piętnastka pływająca i piętnastka tonąca, hookbaity. I na to miałem dwie ryby. Natomiast na bałwana bioraka 20 i 15 miałem jedną rybę z innego miejsca. Takie duże wyjście z zatoki. Strasznie te małe wojowniki, takie 8-9 kilo, ale wojowniki naprawdę no straszne te karpie. Walczyły jak nie wiem co. Ale dodam jeszcze, że ten pierwszy jeszcze z wieczora to był wojownik. Wojownik niesamowity, dlatego że on jak zobaczył podbierak, on po prostu się zachowywał jak amur. Uciekał z podbieraka, wyskakiwał jak amur. A wiadomo, że samemu podebrać rybę jest o wiele trudniej niż jakby ktoś to dwoma rękoma robił naraz. Więc było to trochę zadanie utrudnione. Oczywiście udało się go wyjąć, ale no karp naprawdę niesamowity. Jestem pod dużym wrażeniem, że tak zamiatał. Nie dość, że fajnie walczył, a wziął dosłownie no, 3 metry od brzegu. Więc ten jego wyjazd też był niezły. Jechał i jechał. Miał się gdzie rozpędzić. No i coś właśnie naprawdę super. Dzisiaj co? <clears throat> Na szczęście po ulewnej nocy przywitało mi fajne słoneczko. Mam nadzieję, że to wszystko ładnie przeschnie. Ale ja się jeszcze nie poddaję, a walczę dalej. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze jedną nockę zostać i tego się trzymam. A teraz będę się delektował porannym słoneczkiem i kawką.
Cały dzień od rana nic, ale wreszcie jest jakiś postęp, jest jakaś ryba. Coś się dzieje. Jest następny, jest! O, zobaczcie. Piękna rybka. No i co? Dzieje się, dzieje się, dzieje się, dzieje. Trochę było przerwy, trochę sobie odpocząłem, bo w nocy zmokłem, a teraz jest taki piękny lustrzenik. No i co? Wypuszczamy i czekamy na kolejnego. Pa, pa.
Zobaczcie mój przypon. Przypon sztywny, z przegubem, ze śrucinką, z wkrętką, pop-upek i sztywny przypon. No cóż, zasiadka dobiega powoli końca. Jest poranek. Niestety trochę znowu nad ranem popadało i prawdopodobnie będę się zwijał w deszczu lub nie w deszczu, ale po prostu na mokro, czego nie lubię, jak pewnie każdy z Was nie lubi się zwijać na mokro. No ale co, noc była owocna. Przyniosła mi 3 ryby. Nie były to za duże ryby, takie między 7 a 10 kg. Nic tam z nimi nie robiłem, nie filmowałem, po prostu wypuszczałem od razu z podbieraka. Ale widać, że ryba była aktywna. Co dziwne, brały wszystkie z lewej strony ze środka zbiornika. Pod brzegiem, gdzie ostatnio łowiłem, nic się nie działo przez całą noc. Także widać, że trzeba czasem naprawdę zmieniać miejscówki i obadać, gdzie te ryby chodzą, bo nie zawsze się wstrzelimy, nie każdej nocy bynajmniej, i dlatego trzeba trochę pokombinować. No cóż, było fajnie, było ciekawie, jeden rodzynek na macie, co mnie też bardzo cieszy. Coś, trzeba jeszcze trochę poczekać chyba tutaj, żeby te mniejsze ryby mniej były aktywne, a wtedy będą wchodzić tutaj te właśnie grubsze sztuki, których no już jest trochę, trochę więcej niż w inne lata. Po prostu ryby rosną i są większe. Także do zobaczenia następnym razem.